Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy sezon, sezon 13 mianowicie i no, zapraszam was na odcinek. Okej, więc tak, pierwsze co nam się rzuca w oczy to jest ten stary Nexus, który nie pamiętam kiedy był, ale on jest dość stary. On był chyba 2 lata temu albo rok temu, na wiosnę właśnie. Ale no, i sobie zacznijmy od poczty najpierw, bo jestem ciekawa, więc zacznijmy sobie od Pana Pandory. Więc tak, sobie pójdziemy tutaj i tutaj, dobra, Time Traveler, dobra. Czyli jesteśmy jakby podróżnikami w czasie. Dobra, w samą porę Demka 99. Okej, okej. Okej, czyli tutaj jest wiadomość o nowym kolekcji VIP-a, więc sobie sprawdzimy. Jaki fajny zwierzak! No mi się on podoba tak trochę, no 7 na 10. Reszta nie wiem co to jest. Serio, ja tylko wiem, że to jest broń, to jest zwierzak, to jest chyba klocek, ale to jest chyba część dolna. Nie wiem, nie wiem, szczerze, ale mi się tak no 7 na 10 albo takie 6, no takie mocne 6 na 10 mi się podoba. Ale no, idziemy sobie do nowego tego, nowej wiadomości i tutaj mamy od Dexa McFly'a. O, okej. Mhm. Czyli jakby, żeby uratować Wielkanoc, to musieliśmy się cofnąć w czasie, dobrze, dobrze. Ale że ze względu, że Ziggy to Ziggy, tam widać ją. Idę po ciebie, Ziggy. Tutaj widać ją. Tutaj jest właśnie ta Ziggy i ona po prostu jak zwykle twój wynalazek, to twoja wina, że twój wynalazek nie zadziałał. Ale dobrze, dobrze, spoko, spoko. Jak to Blockstar Planet, to się wybaczy Ziggy to nie jest już pierwszy raz. Ale no, tutaj mamy jajo, bla, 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 bla. Jak my tutaj trafiliśmy? O, to tego jestem ciekawa bardzo. No, no. Dobra, to był ten stary Nexus. Dobra, next, next. Mhm. Że tutaj jest taki portal, ona stworzyła. Dobra, dobra, rozumiem, rozumiem. Jak zwykle nasza ulubiona ta. Znowu i tutaj przeszliśmy do tego Nexusa. Tej. Gnom? Gnom. Okej. Dobra, portal kolejny. No, Ziggy. No widzicie, no widzicie, to Ziggy wina. I sezon 13. Ziggy coś chyba opętało.
Ale dobra, z tego co widziałam, to tam był jakiś krasnal, więc dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że ta misja nie będzie taka krótka, ale dobra, dobra. Idziemy sobie w pocztę, koła fortuny, dobra, dobra, no to bla, bla, bla. I tutaj mamy takie bilety. Mi się one podobają, szczerze. One są takie fajne, tylko błagam, żeby jakoś dużo biletów. No chyba nie. Ale dobra, jeszcze raz sobie zakręcimy. Dobra, dobra. Kręcimy, kręcimy. U, dobra, 15 biletów. Sobie jeszcze przejdziemy do nagród zaraz. O, dobra. I tutaj mamy tak. Pierwsze co to jest taki efekt. Tam, gdzie zamierzymy. Okej, czyli po prostu będziemy sobie lecieć. Okej, okej. A tutaj mamy taką broń. Plasma Cannon. Nie wiem, jak się to nazywa. Tutaj mamy taki suitcase, czyli taka znowu broń. U, z mapą. O, fajnie, fajnie. Ale dobra. Tutaj mamy lamę. No, ta lama jest piękna. Ta lama jest taka fajna. Zobaczcie, jak się kiwało. Tak, tak. I tutaj mamy zwierzaka, który jest chyba z trzeci raz w tych jakby sezonach, no. Mogli coś wymyślić, ale no dobra, trudno, trudno. No i jeszcze powinna być misja nasza ulubiona. Misja, dobra. Nie ma. Nie ma misji, wow. Dobra, więc pewnie później zostanie ona dodana albo coś. Dobra, no to idziemy zlokalizować tego gnoma. Gdzie on był, ten gnom? O, tam w tym domku. Dobra, idziemy, idziemy. Mam nadzieję, że ten gnom jakby coś nam powie albo będzie to ciekawa postać. Ale dobra, o, dobra, tutaj po drabince, du, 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 du. Okej, jesteśmy, o, siema. Król Murus. To ty jesteś z sezonu 9. Ale dobra, chyba ciebie jeszcze nie widziałam. Szczerze nie wiem, co o tym krasnale gnomie myśleć. Dla mnie to jest bardzo dziwna postać. Według mnie po prostu Blockstar Planet to będzie pewnie ważna postać dla tej ogólnie historii Blockstar Planet całej. Według mnie jak to będzie to, że po prostu ten tutaj przyszedł i on pomylił chyba Nexusa albo za nami coś tam przychodził. Nie wiem, to pewnie byśmy go zauważyli w poprzednich sezonach. Ale to jest wszystko, co jest na tym Blockstar Planet. Ten sezon nie ma zbyt dużo nowości, no jest ogólnie nowy pakiet oraz ogólnie nowa ta historyjka. Mają mnie plusy, że ten Nexus dali, chociaż przyznam, że to nie jest mój jeden z ulubionych Nexusów, ale i tak to jest fajny Nexus. Ok, sobie jeszcze sprawdzimy świat VIPa. Du, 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 du.
Świat VIP, świat VIP. A i tutaj jest to logo sezonu 13. Ono jest takie jakby w podróży czasie i tak jak widzieliśmy jakby na tych w opisie, to jakby będzie sezon może trwać 5 miesięcy.
Nie ten ziemny.
Taka jest moja teoria, ale mam nadzieję, że krócej będzie trwał. Albo coś się będzie dużego działo. Ale no, o, ziemia plus 50. No i dobrze, mamy to. Mamy to. No i dobra. A wracając do świata VIP, ten świat VIP jest taki sam, to jest jeden z najgorszych moich nieulubionych blefuj. Nienawidzę tego świata VIP-a, ale on jest właśnie chyba z sezonu 9. Nie jestem pewna, ja do świata VIP-a nie chodzę. Nie wchodzę tak jakby za często. Ale dobrze, jakby no. Jakby jak na razie ten sezon wydaje się dość fajny, chociaż kiedy będzie ta historyjka cała z blockstarplanet, no to wtedy bym oceniła to dokładnie. Więc prawdopodobnie pod koniec sezonu sobie to wszystko będzie taki jeden odcinek z ocenianiem tego sezonu. Możecie się takiego odcinka spodziewać, ale no. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę oraz możecie zasubskrybować kanał, aby być na bieżąco z nowymi filmikami oraz żeby nie przegapić żadnego nowego filmiku. Więc no, to by było na tyle. Papatki, bye!